U serca mego drzwi stoisz i czekasz wciąż, kiedy otworzę ci, byś mógł wejść.
Bardzo serdecznie chciałbym zaprosić na koncert zespołu Miriam i zaprzyjaźnionych muzyków, który odbędzie się tutaj w Niepokalanowie, dokładnie w tym miejscu, w którym się znajdujemy, na zbudowanej scenie w najbliższą niedzielę, piątego września o godzinie dwudziestej. Koncert będzie naszym darem wdzięczności za osobę świętego Maksymiliana, ponieważ w tym roku obchodzimy osiemdziesiątą rocznicę jego męczeńskiej śmierci, jak również trzecią rocznicę konsekracji Światowego Centrum Modlitwy o Pokój, Kaplicy Wieczystej Adoracji. Pierwszy raz koncert został wykonany dwa lata temu i dokładnie w tym miejscu odbyła się jego premiera.
Nie boję się, otwieram na oścież drzwi. Jedynie Ty, Ty jesteś Panem mym. Nie boję się.
Ponieważ było to dla nas wszystkich ogromne przeżycie, postanowiliśmy, że chcemy to utrwalić na płycie. Przygotowania troszeczkę trwały, ale niestety pandemia też nam trochę pokrzyżowała plany. A więc choć mieliśmy nagrywać w październiku, w listopadzie, potem w styczniu, finałowo okazało się, że nagrań dokonaliśmy dopiero w marcu w studiu Sound and Wave oraz w studiu Polskiego Radia. Owocem tychże nagrań jest płyta, która nosi tytuł Pokój. Mam nadzieję, że wszystkim Wam przypadnie do gustu, a w najbliższą niedzielę o godzinie dwudziestej razem wspólnie będziemy się tą muzyką i tekstami modlić tu w Niepokalanowie. Pokój i dobro.
Pokój i dobro daj, światu tego potrzeba, co w swym sercu masz. Pokój i dobro nieś, nigdy nie trać nadziei, że miłość największy ma sens.